Siema, ja jestem Krespion, dzisiaj witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj sobie, tak jak widzicie, przetestujemy Avasta na WannaCry, czyli wirusem, który szyfruje dane. Zaczniemy od pobrania. Avast jest już, jak widzicie, zainstalowany. Pobierzemy sobie WannaCry'a i zobaczymy, czy ogólnie wykryje, jak będziemy go pobierać. Tak, wiem, może się pojawić setki komentarzy, że ściągnąłem to od DaVinczi, ale tutaj teraz widzicie post z przed piętnastu godzin, ja to pewnie wrzucę, że post jest sprzed piętnastu godzin, a odcinek DaVinczi jest sprzed dzisiaj w sumie, nawet od dziesiątej to chyba wrzucił, więc nie, nie ściągnąłem, miałem to w planach od dwóch dni i nie, nie ściągnąłem, macie tutaj post jako dowód, że się pytałem, jakiego antywirusa przetestować. Avast wygrał, więc przetestuję Avasta, a wy piszcie w komentarzach, jakiego mogę kolejnego antywirusa przetestować na jakichś wirusach. Okej, więc zacznijmy sobie od pobrania WannaCry'a. Avast jest już zainstalowany, ja sobie od razu go w sumie odpalę. Okej, e, mi się już Avast odpalił, jakieś tutaj są reklamy i ja sobie tutaj z Mediafire ściągam WannaCry'a, klikam download i tu się pobiera, zaraz będzie się pobierało. Widzicie, pobiera się nam i zobaczymy, czy Avast zareagował. E, prawdopodobnie Chrome, a nie, Chrome nie zareagował, że to wirus może być, ale okej. Okay. Zaraz sobie jeszcze przeskanujemy komputer i zobaczymy, co nam pokaże Avast. Sobie to przerzucę na pulpit, jest hasło. Ok, ja już mam hasło i klikam sobie OK. Wypakowywuję tego WannaCry'a. Oj, zaczęło kompa. Jak widzicie, Avast wykrył, że mamy tutaj WannaCry'a, wirusa. Pisze, że to jest wannacry kropka exe i tutaj Trojan nie, nigdzie nie pisze. Mm, dobra, nie pisze, jaki to jest typ, ale w sumie to nie jest Trojan, tylko do szyfrowania plików. Okej. Więc ja sobie tutaj pozwolę e, to wypakować. E, Okej, wyślij. Dobra. Teraz to sobie wypakuję. Dobra, jak widzicie, nawet samo zezwolenie nie pomogło i zaraz to widzimy się, jak wypakuję. Ok, więc ja sobie tutaj WannaCry, jak widzicie, wypakowałem na pulpit, e, bo włączyłem e, ten ochronienie plików, więc sobie powoli je znowu włączam i jeszcze nie wykryło. Ok. Teraz zrobimy sobie szybkie skanowanie komputera i zobaczymy, co wykryje nam komputer. Avast, co nam wykryje. Nieaktualne aplikacje. Klikam dalej. Dobra. Jak widzicie, chyba znalazło. Nam jeszcze nie usunęło.
Jedną aplikację znaleziono, ale to chyba nie to, wiecie? To jest nie to, więc pomiń na razie. Pomijam sobie. O, jak widzicie, zna... znalazło nam WannaCry'a, czyli na razie Avast sobie nieźle radzi z tym, co na razie tutaj widzimy. Mam sobie pomiń na razie. I tutaj jakieś e, internetowe strony. Okej. Czyli w sumie ja, czyli w sumie wykrył WannaCry'a dwa razy, więc na razie Avast, na, na Avastie można się na razie polegać. Teraz sobie odpalimy WannaCry'a, tylko pozwólcie, że ja najpierw wyłączę internet, bo to różnie bywa z tym. E, że możemy się przedostać na główny system, a tego to ja raczej nie chcę. I dobra, więc zobaczmy. Mm, odpalamy sobie go. O, jak widzicie, nawet teraz same usunęło mi. Więc ja sobie jeszcze go raz szybko wywalę tam ochronę, przyciągnę go na pulpit i widzimy się, jak to szybko zrobię. Ok, więc ja już mam WannaCry'a znowu na pulpicie, włączam sobie szybko ochronę plików, uruchamiam to sobie, jako szybko sobie to uruchomię i zobaczymy, czy Avast to wykryje. Jak widzicie, Avast to wykrył, więc szacun na Avasta, że coś takiego robi. Jest naprawdę darmowy i PogChamp, ale zobaczymy jeszcze, jak, co się stanie, jak go uruchomię. Więc szybko widzimy się, jak znowu zainstaluję tego WannaCry'a. Ok, więc ja znowu mam WannaCry'a już na pulpicie. Jak widzicie, mam wyłączone osłonę. Odpalam sobie jako administrator. Mam sobie tak. Jak widzicie, tutaj szyfruję nam, odpalam sobie ochrona plików. Jak widzicie, Avast zareagował w czasie. Chciałem sobie przenieść do kwarantanny i zobaczymy, co się stanie szybko. Jak widzicie, czyści nam te pliki. Czyści nam dobrze te pliki, więc sobie muszę wyobrazić, jaka jest wersja premium tego Avasta. Okej, to by było koniec tego odcinka. Jak wam się podobało, zostawcie lajka i szacun naprawdę na Avasta, że wykrył coś takiego, bo to nie jest jakiś wirus, taki, taki trojan, który niszczy ci system, tylko ochrona plików, czyli naprawdę Avast naprawdę sobie daje z tym radę. Avasta z całym szacunkiem polecam. Pamiętajcie, że możecie mi swoje wirusy wysłać na ten mail, co teraz widzicie. Wtedy prawdopodobnie będę testować antywirusy też na waszych wirusach. Piszcie też w komentarzach, jakie antywirusy mogę przetestować na wirusy i jakie wirusy mogę przetestować na antywirusa. Więc do kolejnego odcinka. Siema.